Siemano widzowie, to ja Fridgus i dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy milionerami, miliarderami, bilionerami nawet w Robloxie. Więc tak, zaczynamy. A to mój pierwszy biznes. F, F. F. Poziom 2 hot doga. 4,99. 4. Za 5 teraz. Ludzie, to są moje biznesy. Tak, dokładnie. Poziom 8. O nie, gdzie ja wlazłem? Okej, widzowie, tutaj jest za 100 tysięcy. Tutaj mogę kupić za 103 tysiące i 680 i 680. To jest jakiś świt. Yo. A to co? Upgrade'y. Okej. No jestem jak na razie biedny. Biedny. Trzeba to zmienić oczywiście w naszych biznesach z budki z hot dogami. Okej, chcę już kupić większą i lepszą. No mogę coś za 60 sobie pozbierać, no. No ale ja to też trzeba inwestować. Jeśli no nie trzeba. Ale zaraz już mamy. Jest, mamy sklep. Plaza. Ludzie. O, już mogę kupić to. O! Gdzie mnie to prowadzi?
Managers. Managers. A, menedżer. Yo, za 1,5 biliona? Bank! Co będziemy mieć? Stojak na hot dogi. Stojak detaliczny. Stojak na Raw Games. Stojak magazynowy. Stojak na krypto. Posterunek policji, budynek biurowy, bank. Ale możemy kupić za 50 robuxów, tylko nie mamy banku. A, ja mam kupić, no nie, nie, nie. Nie mam tyle pieniędzy. Muszę najpierw iść i uzbierać, bo nie mam. Dobrze, mamy 1000, możemy iść kupić. Dobrze, kupujemy sobie tego gościa. Wow! Mam już 1000, nie powinienem być biedny. Biedny, no hello. Yo! Co tu się dzieje? A tu jest? Nie wiem właśnie. A to jest już Raw Games, okej. Praca, praca. Już mam 1000 za zakupy. Tam jest 8600. Boom. Boom, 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 się boom. Life could be dream. Life could be a dream. Only one get you love. No. No. E. I jeszcze raz E. Ludzie, zaraz będziemy mogli po 10 tysięcy dostawać z tego.
Razy 100 to będzie 22 miliony. O, i 7 tysięcy to. Dobra, to teraz. Okej, możemy zakupić. A, warsztat tu jest. Ile? Ile to ma 0? Chwila. 3. 3. Kurde, pogubiłem się. 3. Za 21 miliardów. To jest chyba ten bank. Dobra, wiecie co? Chyba czas najwyższy, żeby kupić właśnie pracownika jakichś innych rzeczy. Idziemy. Yo. Stać nas na tego gościa za 15 tysięcy. Jak szybko idą nasze pieniądze! Wow, a za ile możemy kupić ich kolejnego? Jestem biedny? Biedny. Za 100 tysięcy. Za 100 jako na rogu nic. A za 100 jako magazynowy mogę kupić za 500 tysięcy. Oczywiście w dzisiejszym filmie chcemy przejść całą grę. Ale to całą. Dobrze, stać nas już na kolejnego.
No ja teraz zauważyłem, że to są jakieś koronki, diaksy. Wow, ej, jak on fajnie wygląda. On ma koszulkę, znaczy bluzę z Minecrafta. Ma jakiś ten. To musimy sobie dużo zwiększyć. Oj, dużo. Q, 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 Q. Jo, to jest sobie pieniędzmi. Ale zostaje jeszcze sobie ten. Mhm. No to muszę ja. Żeby dobić 500 tysięcy. Dobrze. Gościu od krypto, czy może... Nie, kolejny biznes. Lepiej warto, warto, warto. Yo, mamy biurowiec. 6 minut, skoro mamy 10 milionów, idę po komisarza. Pana Władka. XD. Kup za 10 milionów. No i mamy. A czemu dalej mam wersję biedny? Przecież ja mam dosłownie w milionach. Dlaczego? Why? Dlaczego mam 30 milionów i jestem biedny? Niech ktoś mi to wyjaśni. Dobrze. 100 milionów ludziska. 100 milionów. Poczekaj, coś mi się zepsuło chyba.
Wszystko tak nie ma. Właśnie nie wiem, o co chodzi. Ajajaj. Nie wiem, to może czas, żeby zatrudnić. W ogóle ile kosztuje gościu od 100 milionów od budynek biurowy? Tutaj za 500 milionów. A to nie było po prostu moje. Ha. Po prostu wiecie, jestem przyzwyczajony, że pierwsze lepsze to moje. Jezus Maria. Myślałem, że będę mieć takie duże pieniądze. O, już mam 105 milionów, mogę dostać. Jeszcze 140 milionów. Lecimy z tym koksem. Lecimy, lecimy, lecimy. Mogę jeszcze kupić to i to za 21 miliardów. No, ludziska, co tu? Co tu się stało? Zarabiać mi tu ogromne, ogromne pieniądze, no. 140, jeszcze muszę czekać trochę, no. <clears throat> No to... No ja tutaj robię cięcie, nie? 200 milionów za niedługo dostanę. Jeszcze trochę. Się będzie ładować super długo.
Dobra, ludzie, patrzcie to. Patrzcie, już, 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 już. Mamy 280 milionów. Jest. To i niech się to robi i będziemy czekać znowu 6 minut w trakcie cięcia. Kupujemy. Bank! F. Okej, w tym czasie pójdziemy oczywiście kupić gościa od biura. Dzień dobry. Zakup za 100 milionów. Nie mam 100 milionów.
Tutaj są jakieś światy jeszcze. Dobra, ludzie, tak szczerze, jeśli dobijacie, powiedzmy 100 łapeczek w górę pod tym filmem, to robimy to, idziemy do Voida. Patrzcie. Tu jest Void. Albo nie, do nieba pójdziemy. Za 100 łapeczek w górę. Do nieba. Jest łatwe. Więc lepiej, żebyście zostawili te łapeczki w górę. Dobrze. Jesteśmy u nas. O Jezus Maria. Okej. Jest! Słuchajcie, ludziska, mamy w 4 miliony 610, 4 miliardy 610 milionów managers. Gościu z banku. Mamy już wszystkich, ale... What the heck? Co tam stoi na środku? To jest za 21 bilionów. Można sobie tak w ogóle kupić hajs? Nie, dwa razy pieniądze to nie. O, mogę. A nie. Oho. 100 milionów pieniędzy za 500 robuxów. To się chyba nie opłaca. Ale to się pojawi, jak będzie 100 lajków i wam oficjalnie to pokażę. Jeszcze przed tym właśnie niebem, który wam obiecałem. A więc tak, widzowie, na tym się kończy nasz film. Możemy jeszcze tutaj upgrade'ować to, C. Ma 8 bilionów. Tak, doszliśmy do właśnie banku. Otwieraliśmy wiele biznesów. Zaczynaliśmy od budki z hot dogami, po jakieś sklepy, aż w końcu doszliśmy do tamtego banku. O, do tego banku doszliśmy. Jestem z was dumny, że dotrwaliście do końca. Dajcie łapkę w górę i subika. No i my się widzimy następnym razem.
No i siema!